Siemanero. Dziś pokażę Wam, jak się wymienia sprzęgło w R jeden C. A w sumie tarczę sprzęgła. Więc tak no. Odkręciliśmy już wszystkie śrubki z dekla, ściągnęliśmy dekiel. Oleju nie trzeba spuszczać, motocykla nie trzeba kłaść. Jak widzicie, on stoi normalnie na stopce, jest pochylony w lewą stronę. Żeby ściągnąć wodzik, bo ten wodzik będziecie mieli w ten sposób. To będzie tak, nie? To nic też nie trzeba rozkręcać, tylko trzeba go poluzować. Ja użyłem do tego młotka. W tym sensie, że wkładamy sobie tutaj trzpień młotka i naciskamy na wodzik. I wtedy możemy drugą ręką sobie luźno wyjąć linkę tutaj z tego wodzika, nie? Potem zróbcie sobie zdjęcie, bo to, te frezy muszą być ustawione w stronę tyłu motocykla. Da się tu szeroki kąt włączyć, o. Owiewek też do końca nie odkręcałem, bo popuściłem tylko śrubki, żeby je sobie tak przesunąć. Dobra, to teraz przystępujemy do odkręcenia tych sześciu śrubek. Ściągamy sprężynę talerzową i będziemy wyciągać przekładki i oglądać, jak to wygląda. Mam nadzieję, że przekładki są ok, bo kupiłem tylko tarczę i nową sprężynę i uszczelkę dekla. Bo jak nie są ok, to będę jeszcze musiał zapierdalać szybko do sklepu po przekładki. Dobra. Odkręciliśmy sprężynę talerzową. Było to w ten sposób. Teraz możemy przystąpić. Dobra. Kurwa, przekładki nowe będę musiał. To mają jakieś przepalenia. Dobra, to zapierdalam po przekładki. To na razie włożę tak, jak było. Patrzcie. Są na przekładkach widoczne przepalenia. Zapierdalamy po przekładki. Wyciągamy wszystkie tarcze i przekładki stare. Ostatnia przekładka z taką małą tarczą znajduje się za takim drucikiem zabezpieczającym. Ten drut jest tutaj tak wywinięty i tam osadzony w takim rowku. Tutaj widać ten rowek.
To jest ostatnia przekładka z ostatnią mniejszą tarczką. Widzicie, wszystkie tarczki są takie, a ta ostatnia tarcza jest taka węższa. Dobra, teraz wkładamy nowe tarcze i nowe przekładki i skręcamy wszystko do kupy. Nowe tarcze od wczoraj moczą się w oleju. <laughs> Wygląda jak stare, ale to jest nowiutki motul. No i przystępujemy do montażu. Tarcza, przekładka, tarcza, przekładka i tak lecimy aż do końca. Dobra, mamy założoną tą pierwszą małą tarczkę i przekładkę i widzicie, zabezpieczona już jest tym drucikiem. Normalnie ten drucik sobie od tej strony zaczynamy wciskać śrubokrętem do tego rowka, idziemy po całym obwodzie i bez zbędnego jakiegoś super siłowania się, naciągania wciskamy go tutaj, on wskakuje. Sprawdzamy, czy wszędzie siedzi w tym rowku. Robimy taki pełen obrót trzysta sześćdziesiąt. Jednocześnie sprawdzając, czy drucik wszędzie osiadł w rowku. Osiadł. Dobra, i składamy dalej bebeszki. Czyli teraz tarcza, przekładka, tarcza, przekładka. Nowe przekładki z T R W są gładkie. Nie mają perforacji. Tak jak miały stare przekładki. Czyli tych takich dziurek, ale tym się nie przejmujcie. To będzie działać. Tak to producent sprzęgła przewidział. Tych przekładek i tarczek. Dobra, lecimy. Poskładamy sprzęgło i na koniec czekamy jeszcze wymianę oleju, bo jeżeli sprzęgło się ślizgało, no to niestety już troszkę tych okładzin jest w oleju. Lepiej go wymienić, drogie to nie jest. To. Dobra. Składam sprzęgło. Czyli teraz tak, dajemy tarczkę. Tarczki się moczyły w oleju wcześniej. Ciężko się to robi jedną ręką. I przekładka. Przekładki z jednej strony mają takie gładkie krawędzie. Powiem, że tak powiem, kurde, żeby mi ostro złapał. Widzicie, to są takie gładkie. A z drugiej strony te ząbki są takie bardziej płaskie. I składam to tak, jak było oryginalne sprzęgło. Czyli pierwsza tarczka, ta zabezpieczona drutem, była tymi zaokrąglonymi stronami do przodu, a wszystkie pozostałe były już tak. Dobra. To lecimy. Dobra, jak widzicie, tarczki są już zamontowane, poskładane.
Yy, poskładamy docisk. Starej sprężyny talerzowej nie dajemy, dajemy nową E B C C S K dziewięćset trzy do modelu R jeden R N zero dziewięć do Yamaszki, do dwa tysiące trzeciego rocznika. Kolejną rzeczą będzie wzięcie, jak już to wszystko poskręcamy, ten docisk, wyczyszczenie szmatką z benzyną ekstrakcyjną tutaj tych krawędzi, gdzie przychodzi dekiel, pokrywa. Bardzo ważna rzecz jest taka, żeby nie czyścić tego papierem ściernym, a raczej szmatką z benzyną ekstrakcyjną. Stąd trzeba będzie usunąć starą uszczelkę i też ładnie wyczyścić i zakładamy nową uszczelkę, skręcamy. Wymiana sprzęgła gotowa, potem zostanie mi już tylko wymienić olej, bo nie chciałbym, żeby... Słuchajcie, te przekładki są spalone, te tarczki są starte. Przejechałem na tym sprzęgle, odkąd się zaczęło ślizgać jakieś siedemset kilometrów, więc to, co się starło, jest, pływa w oleju. No, olej nie jest drogi, filtr nie jest drogi, zalejemy nowy. Kupiłem Bellreya dziesięć W czterdzieści. No to działamy. Dobra, mam już założoną nową sprężynę talerzową. Śrubki na razie są tak, teraz ustawimy ją sobie. No i dokręcamy te śrubki delikatnie, tak jak koła w aucie, czyli tom, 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 tom. Yo, yo. Oczyściliśmy już dokładnie krawędzie, na których będzie nam się, kurde, stykać dekiel. Nie umiem się wysłowić. Tu mamy nową uszczeleczkę. No i skręcamy dekiel, wymieniamy olej i jeździmy pierwsze parę kilometrów. Pamiętajcie, żeby raczej paręnaście, parędziesiąt kilometrów tak łagodnie jeździć, nie strzelać ze sprzęgła, niech się to wszystko tam poukłada, dotrze, jak to się mówi. No a potem ogień.